Tworzymy pokolenie, które będzie bezradne w przyszłości. To my będziemy je utrzymywać. Ja jako 70-latek będę utrzymywał tych bezradnych, którzy przygotowani są do życia w mechanizmie roszczeniowym i uznawania, że oni są bardzo krzywdzeni. Znaczy, to jest absurdalne. Absurdalnym było w ogóle to, że ktoś temu młodemu człowiekowi dał się wypowiedzieć w przestrzeni publicznej w czasie kampanii wyborczej. W ogóle co my robimy? To jeszcze niemowlaka spytajcie. To wam pokwiczy, powie i wy z tego wyciągniecie wnioski. Znaczy doprowadzamy do absurdu logicznego. Nie słuchamy dorosłych ludzi, nie słuchamy mądrych ludzi. Ja bym chciał, żeby premier pokazał dialog z profesorami, od których nauczył się czegoś i usłyszał coś mądrego i powiedział: tak, pani, panie profesorze, tak. Ja bym chciał, żeby się spotkał z profesor Mączyńską, największym ekonomistą Rzeczpospolitej, z profesorem Modzelewskim, najlepszym specjalistą od prawa podatkowego, i żeby słuchając, co ci ludzie mówią, wstał i powiedział: tak, zrobię tak, obiecuję. Tego chcę od premiera, a nie tego, że powtórzy jakieś bajki dyrdymały, które dziecko powiedziało. Naprawdę? To jest premier?